Przyszła do mnie bajka, która właśnie chce się ujawnić. Będzie to bajka o życiu. Opowiadam swojemu dziecku, <laughs> trochę dużemu, ale chociaż w taki sposób spróbuję nadrobić to, co przegapiłem. Bajka o pięknym życiu. Dawno, dawno temu, a może wcale nie tak dawno, może to było wczoraj, a może to było dawno, a mogło być też wczoraj, ale to było dawno. Był sobie książę, dostojny pan w średnim wieku, średnio mniej więcej między dwadzieścia pięć a trzydzieści pięć lat. I ten pan był tak dostojny i piękny, ponieważ był bardzo szczęśliwy. Jego życie było wspaniałe, robił to, co lubił. Był przy tym sobą, wiedział, kim jest. I wiedział, po co jest tam, gdzie jest. Więc mógł robić to, po co tam był. I ten pan wiódł swoje życie dostojne z przepiękną kobietą.
Szczęśliwą, piękną, taką pełną, atrakcyjną, zgrabną kobiecą. Ona była uosobieniem jego marzeń. Po prostu była całym jego światem. I on dla niej był takim samym całym światem. Żadne z nich nie było połówką. Każde z nich było całością. I razem tworzyli jeszcze większą, piękniejszą, pełniejszą całość. To było ich życie. Tam w tym życiu się realizowali. Każdy na swój sposób, żeby było jeszcze piękniej, jeszcze weselej, jeszcze przyjemniej. Żeby pracowało się dobrze. Żeby wszystkie relacje dookoła były wspaniałe. Żebyśmy się wzajemnie rozumieli i wiedząc, po co tutaj jesteśmy, każdy z nas tworzyło swoją kreację życia i jednocześnie łączyło się z kreacją drugiej osoby. Świat był kolorowy. Było tam co robić. Było dużo wspaniałych ludzi. Cudowne miejsca, fajne przestrzenie. Jednym słowem, raj na ziemi. Wszystko to, co możesz i nie możesz sobie wyobrazić. I to wszystko było dawno, dawno temu. I w tamtym czasie był ten pan, który pewnego razu postanowił, zdecydował i jak co dzień w swojej kreacji zaczął kreować jeszcze, kreować jeszcze piękniejsze rzeczy. I nagle nic z tego nizowego stworzył zupełnie nowe rzeczy.
W tym samym czasie, kiedy tworzył te nowe, piękne rzeczy, coś takiego się zadziało, że stracił pamięć. Więc tego dawno, dawno temu już nie było, ale było nowe. Tu i teraz. Niczego w nim nie brakowało. Było wszystko to, co było w tamtym, ale pełnia życia była jeszcze większa. To życie toczyło się jakoś jeszcze bardziej spokojnie, jeszcze piękniej, jeszcze radośniej. I w tamtej kreacji nie można było sobie wyobrazić tak pięknej kolejnej kreacji następnego dnia. Ale wszyscy wiedzieli, że kiedy ona już nadejdzie, to na pewno będzie piękniejsza na tyle, że wszyscy będziemy się razem nią zachwycać, doświadczając. Więc zatracając się w tej kreacji, trafił w to życie. Tu, do tej rzeczywistości, która z jego punktu widzenia była właśnie tym najpiękniejszym dziełem stworzenia, które kreując na początku poprzedniego dnia, którego już nie pamięta, rozpoczął. Więc cała ta jego kreacja, którą stworzył, jakby poszła razem za nim i nie brakuje mu ani tej przeszłości. Nie ma, nie, nie chce mu się pamiętać tych wszystkich innych pięknych kreacji, bo wie, że one były najcudowniejsze, jakie wtedy potrafił i jednocześnie one doprowadziły go do tej dzisiejszej kreacji, do tego dzisiejszego dnia życia. Czyli jakby wszystko to, czym teraz się otacza, wszystkie przedmioty, które go otaczają, wszyscy ludzie są nieprzypadkowi, wszystkie rzeczy, które się wydarzają, Wszystkie trudności, które pojawiają się każdego następnego dnia. Każdy ból fizyczny, który przychodzi, który odczuwasz, każda niewygoda, której doznajesz, każdy ból głowy, każda złamana kostka, każdy ból biodra czy krzyża, każdą kłótnię z bliskimi, każdą niezgodę, każdy wybuch złości, każde zaniedbanie, każde zapomnienie, każda łza, każda krzywda, którą tobie wyrządzono i którą ty komuś wyrządziłeś lub jeszcze wyrządzisz nieświadomie i której być może będziesz żałować, za którą chciałbyś kogoś przeprosić, a ten ktoś nie chce, bo nie jest gotowy przyjąć przeprosin. Na przykład. To wszystko, co tutaj spotykasz każdego dnia, moja księżniczko, ten każdy trudny czas, dzień, tą niechęć, którą masz wstając do przedszkola, do szkoły, później do pracy, później do kolegów, koleżanek. Każda niechęć, która się w tobie pojawia, każda niezgoda na tą rzeczywistość, która jest, wszystko, wszystko to sama sobie wykreowałaś. Jesteś tutaj i doświadczasz tego, ponieważ chwilę wcześniej, w największej swojej mądrości kreacji i pojmowaniu piękna, wymyśliłaś sobie chwilę dzisiejszą najlepiej, jak potrafiłaś. Wybrałaś sobie te lekcje, które wiesz, że pozwolą ci się nauczyć nowych rzeczy, po to, by w przyszłości łatwiej i pełniej znowu jeszcze piękniej żyć, kreować wspanialsze rzeczy, wieść cudowniejsze życie i znowu doświadczać tego piękna, wiedząc, kim jesteś, skąd przychodzisz, wiedząc, że o tym zapominasz i wiedząc, że zawsze wiesz, kim jesteś, dlatego zawsze przypomnisz sobie o tym, po co, dokąd zmierzasz. I ten książę, od którego wszystko się zaczęło, jest kimś takim, komu właśnie przywrócono pamięć. On stał się jak syn marnotrawny, który wyszedł z domu ojca, przepadł bez wieści. Wszyscy już na nim krzyk postawili. Uznali go za nieżywego w pewnym sensie. A może i w rzeczywistości.
A on nagle odnalazł się i ma czelność pukać, żeby go przyjęto. I to jeszcze nie żeby pukał, ale on wali, jakby się coś za nim paliło. Po drugiej stronie wygląda to inaczej. Ten syn marnotrawny, który zaginął, przepadł bez wieści, zlekceważył. On zatracił się w swojej kreacji dla wspólnego naszego dobra. Zatracił się na tyle daleko, żeby dla wielu stać się umarłym, zaginąć. Dla tych wielu, którzy zostali w tamtej przeszłości, jeszcze nie widzą, że jest ta nowa, z której on przybywa. Oni nie chcą wierzyć na początku, że on jest, pomimo tego, że kiedyś naprawdę się kochali. To jest trudny moment dla obydwu stron. On chce wrócić i oni bardzo by chcieli go przyjąć, ale jest taka część, która mówi, ej, ale o co chodzi? Nie. To chyba nie ty. I wątpią w niego przez pewien czas. Kiedy on się zbliża, on też zaczyna wątpić. A pomimo to, dzięki temu, że pamięta, skąd przyszedł, nie poddaje się i wraca do domu. Powoli zostaje rozpoznany. Najpierw jedna iskierka rozświetla mu drogę. Potem pojawia się następna, jeszcze następna i powoli każda część, każda część tego źródła, z którego przychodzi, z którego się odłączył od tej całości w swojej kreacji, ten cały twór zaczyna się rozświetlać.
Powstaje jakby na nowo nowe życie. Inne życie, bo ten, ten, który wrócił, on jest ten sam, ale też nie ten sam. <laughs> On jest wzbogacony o te, te rzeczy, które zobaczył w swojej kreacji, których doświadczył i chce się nimi dzielić. I to jest w jakimś sensie coś, o czym każdy z nas kiedyś marzył. I każdy z nas marzył, żeby być takim kimś, który wyjdzie i wróci i coś wniesie. I każdy z nas jest takim kimś. Ty jesteś takim kimś. Masz swoją przestrzeń, do której wychodzisz i czasem oddzielasz się od całości. A potem jesteś jak ten syn marnotrawny, czujesz się odrzucony, odrzucona. A pomimo to wracasz. Bo wiesz, kim jesteś, znasz swoją tożsamość i wiesz, skąd przychodzisz. Wiedząc, skąd przychodzisz, wiesz, dokąd wrócić, ale też wiesz, dokąd iść. Więc wracając, nabierasz siły i jeszcze więcej z twojej mocy kreacji. Odpoczywasz i zbierasz myśli do tego, żeby za chwilę znowu wyruszyć w drogę. Niech przyjdą ci najpiękniejsze kreacje, jakie twoje serce kiedykolwiek widziało, czuło, jakich doświadczyło. Każdą tą myśl niech oczyści źródło wszystkiego, co jest. A ty w odpowiednim momencie, kiedy poczujesz te trudniejsze chwile, pamiętaj o tym, że na mocy wolnej woli masz prawo zawsze je odwołać. W tym momencie odwołuję wszystkie umowy, przysięgi, ślubowania, które wiążą mnie do tego bólu. Odcinam się i uzdrawiam na mocy źródła. To się dokonało.